Okej. Więc tak jak widzicie, dzisiaj jesteśmy przed ośrodkiem wypoczynkowym.
Poczekajcie chwilę, zanim przewiniecie dalej, posłuchajcie. Jeśli kojarzycie bądź znacie lokalizację tego miejsca, proszę nie podawajcie jej. Jeśli takie osoby się znajdą, które w komentarzach podadzą tą lokalizację, to owe komentarze po prostu zostaną natychmiastowo usunięte. A teraz życzę Wam miłego oglądania.
Więc dzisiaj jesteśmy przed ośrodkiem wypoczynkowym. Jeśli uda mi się znaleźć jakieś informacje na temat tego ośrodka, to na pewno je Wam przedstawię w tym materiale. Nie wiem, czy mi się do piwnic tam chce schodzić, bo bym pewnie zjechała. Więc sobie na pewno przejdziemy tutaj po całym parterze, pierwszym piętrze, po tym kawałku drugiego. Fajne są te drzwi. O, lodóweczka została. Fajnie, fajnie. Tutaj ewidentnie chyba się musiał palić. Może dlatego został zamknięty i pozabijany tymi dechami. Tylko jednak wejście jest. Tutaj łazieneczka, łóżka. No i na pewno pełno śmieci. Między innymi przez te śmieci boję się wejść do piwnic. E, szyba została w drzwiach, ale fajnie. No i łazienka w dosyć dobrym stanie, szczególnie te płytki. Gdybyście chcieli materiał, jak eksploruję ten budynek w nocy i wtedy bym zeszła do piwnic z K dwa, to dajcie znać w komentarzach. Tutaj już łazienka w trochę gorszym stanie. Kolejna do-, lodówka, tak mi się wydaje, że to lodówka. Łóżko, tutaj coś w serduszka. No i balkonik, tylko że niestety zabity dechami, ale są szyby i to mi się podoba. No i w ogóle są okna, bo nawet y, to są chyba futryny, nie? No to nawet w niektórych obiektach nie ma futryn, więc to jest akurat mega. Bardzo mi się to podoba. Wydaje mi się, że wszystkie tutaj mm, pokoje były takie same, więc tak myślę, że pobieżnie sobie przejdziemy i co znajdziemy, to znajdziemy, nie? Płyteczki tutaj jakieś pozostały, ale są kontakty i te żyrandole, więc to też jest spoko. Wieszaki. Ej, to jest ten, to się wiesza na okna. Jezus, zabrakło mi słowa, ale wiecie, o co mi chodzi. I łóżka, to też mi się podoba, że są.
Może chyba tego foty nie mam, więc zrobię fotę, oczywiście. Wpadajcie na mojego Instagrama, ojej. Dobra. O, ładne ujęcie jest zrobione. I tutaj jest ten ostatni pokój. Aha, krzesło po imprezie ewidentnie tutaj jest wstawione. Ale nie, to jest najgorszy chyba pokój. Takiego bym nie chciała dostać, nie? Żeby drzwi od razu na kibelek wychodziły, to to, to jest tragedia. Tu kolejne łóżko. No, czyli każdy pokój praktycznie tak samo wy- wyglądał sobie. To mimo że szyby w części obiektu są, to jednak momentami jest taki wysyp powybijanych szyb. I to jest tragedia. Kolejny wieszak. Dlatego ja nie podaję lokalizacji obiektów, bo widać, jak później kończą. Ojej. Jako śmieciowisko, masa graffiti, jak tutaj widzicie. Chociaż korki są. Śmieci, powybijane rzeczy. Znaczy okna, nie rzeczy. No wiecie, o co chodzi. Szyby. Dlatego się nie podaje lokalizacji. Znaczy, no ja nie podaję. Tutaj jest łazienka. Hmm. No i tam pewnie jest to pomieszczenie. Czy ja tutaj przejdę? Oj. Dobra, zmieszczę się, zmieszczę. Uuu, ale wnęka tutaj jest, dobra. Myślałam, że tu taka pufa jest. Uuu. Tu pełno pajęczyna, ale tu widać, że imprezy na grubo się dzieją. Od osób bezdomnych, a tam to już chyba wolę nie zaglądać. Jest masa puszek. E, to pff, toaleta, Jezus, nie, tego nie chciałam chyba. Tego nie chciałam, dobra. Przez te drzwi zobaczymy. Mhm, uda się przejść, dobra. Mhm. Okej. Tu jest toaleta. I tutaj kolejne stanowisko. Tam pewnie też jest toaleta dla bezdomnych, także nie chcę zaglądać. Już teraz nie zaglądam, bo no ciekawość to pierwszy stopień do piekła i się o tym już przekonałam w takim wypadku. Oj, noga by mi utknęła. Dobra. Więc wchodzimy teraz do góry. Światło już nam nie będzie tutaj potrzebne. Ładny widoczek. I fajnie tu mieli, skoro to było, wiecie, w takim lasku.
Tutaj kolejne korki. Tutaj pewnie tak samo jak w poprzednich wygląda. Tutaj drzwi wyłamane, masa pierzu i poduszek tutaj. Okno jako tako zostało. Więc tutaj myślę, że sobie po korytarzu jedynie przejdziemy. Nie będziemy dokładnie eksplorować każdego pokoju, bo... O, patrzcie, ile jest tutaj właśnie tych od okien. Tu nawet są od jakichś drzwi, bo... No wszystkie ewidentnie wyglądają pokoje tak samo. Ojej. Mam nadzieję, że doceniacie to, co robię i już zostawiliście łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Jakiś komentarz. Na pewno już o coś was prosiłam, ale ja mam sklerozę, więc mam nadzieję, że taki komentarz zostawiliście. Owy oraz udostępniliście jakiemuś znajomemu ten odcinek. Ale tu jest ładnie. O. O, tam są już zabudowania, dlatego lepiej aż tak mocno się nie wychylać. Tak samo tam też jest od razu jakiś domek, kawałek stąd. No taki nieduży kawałek stąd, nie? Dlatego lepiej się nie wychylać. Aż tak bardzo jak ja to zrobiłam. Tutaj w ogóle wygięte yy, krzesło. Będę musiała jakoś wymaskować te alkohole. Nie wiem, czy tam się da wejść do tego budynku. Zaraz później pójdę zobaczyć. Bo nie wiem, czy to jest opuszczone, czy nie. No, tutaj wszystko tak jak mówię było. A, i dokończę to, co mówiłam. A także, kto mnie nie subskrybuje, to mam nadzieję, że się już poprawił z tym i kliknął znaczek subskrybuj razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka, bo to jest bardzo ważne. Bo jak widać, dużo miejsc zaczęło się pojawiać różnych. No, tutaj w moim kanale. A także niektóre z nich są również przedstawione w wersji takiej wieczornej, nocnej. No i też odcinek wcześniej zazwyczaj jest to dzienna eksploracja z historią. No i ta subskrypcja też, wiecie, jest potrzebna do tego, żeby ten kanał mógł się dalej rozwijać. I tu jesteśmy na ostatnim piętrze, ale to jest tylko taka mała jakby dobudówka. No bo jest ogólnie tylko to. Tu jest toaleta. Zaraz wyjdziemy sobie na dach. To tak w końcowym efekcie. I jest ten pokój. Nie ma tutaj, wiecie, żadnego korytarza, nic. Tak naprawdę.
O, to jest coś takiego. O, i o ten, te zabudowania tam mi chodziło, nie? Więc to już wszystko widać tutaj. Dlatego wiecie, nie wychylam się, mimo to, że niby tutaj sąsiedzi i ludzie jakoś mają na to y, troszeczkę, że tak powiem, wywalone, to ja wolę jednak się aż tak nie pokazywać. Tymczasem ja wychodząca na dach tutaj, akurat tego korytarzyka, małego przedłużenia, no ale dobra. W takim razie możemy spadać chwilę po, pobyć możemy, nie? No. Dobra. I schodzimy. Gdyby jednak tak się okazało, że tamten budynek, y, który mam obczaić, y, jest jednak zamieszkały, to się z wami pożegnam dokładniej w domu. W takim razie. A tutaj pewnie to wygląda tak samo jak na dole. Bo tak jak mówiłam, wszystko to wygląda tak samo. W sumie co się dziwić, jak to jest ośrodek wypoczynkowy, więc raczej w hotelach czy różnych ośrodkach pokoje wyglądają identycznie albo po prostu bardzo podobnie. No. A, już wiem, o czym chyba mówiłam w komentarzach. Yy, jeśli chcecie nocną eksplorację i wtedy nie ma zmiłuj, wchodzimy też do piwnicy, to piszcie w komentarzach. Oczywiście łapeczka w górę też musi być. No i subskrypcja z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka i żeby ten kanał mógł się rozwijać dalej. A ja lecę obejrzeć ten drugi drugi budynek. O, to chciałam powiedzieć. Dobra.
Właśnie sprawdziłam ten budynek i wydaje mi się on zamieszkały, między innymi przez to, że ma wywieszoną suszarkę naprzeciwko, tak między drzewami, posiada firanki w oknach oraz jest w miarę zadbany, a tam za drzewami w oddali możecie dojrzeć ten ośrodek.
Wiecie co? Jeszcze wpadłam na taki, myślę, że fajny pomysł, że na pewno na Instagramie możecie mi w D M-ach pisać jakieś ciekawe pytanka, jeśli macie do mnie. I że zrobimy sobie może taki jeden luźniejszy odcinek i to będzie Q and A. Takie wiecie, może macie jakieś fajne pytanka odnośnie urbexów albo coś, no to mam nadzieję, że w taki sposób też się lepiej poznamy. No i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że Wam fajnie się oglądało ten filmik. Cześć!